Brat, nagrywanie już jest włączone?
Nie, jeszcze nie.
To włącz szybko.
Zaraz muszę włączyć. Już powinno się zaraz nagrywać. 3, 2, 1. Tak, nagrywam.
Witam. Jestem aktualnie dzieckiem, które poszukuje pomocy z moim bratem, który teraz nagrywa na kamerze. Będziemy pukać do wielu drzwi. Proszę, zaadoptuj nas. Mamy tutaj jeszcze jedno dziecko, które ktoś nam dał. Ej, brat, ale kto teraz nagrywa?
Samo się nagrywa.
Aha. A więc proszę, zaadoptuj nas. Proszę. Ej, ej, pomocy! Przewaliłem się na schodach! Brat, pomóż mi!
O, już się łapię.
Ach, o Jezus. Ej, Jezus, wiesz, jak to wygląda? Jezus Maria, to źle wygląda. Za chwilę dostaniemy... Ej, widzisz, jak to wygląda?
Oj.
Dobra, już się naprawiłem. Chodź, jedziemy naszym autkiem, które komuś ukradliśmy. No i pojedźmy do 2000... Do 24 partii. Może ktoś tam nas zaadoptuje. Dobra, najpierw jedziemy do 11. Najpierw pukamy do wszystkich domów.
Dobrze, to ty pukaj do tego. Tam.
Najpierw do tego.
Ja wybieram ten następnego.
Mhm, okej.
Jaki domu.
Tu, tu, tu. Ej. Ona chyba ma jakieś złe zamiary!
Ej, ktoś ma otwarty dom.
Ona mnie goni!
A ja znalazłem otwarty dom.
Szybko odjeżdża. Ona mnie goni. Szybko odjeżdżaj! To jest zły dom, ona jest diabłem. Ona chce nas łapać. Ucieczka! Uciekaj!
Tutaj mogę coś w tym domu.
Szybko. On nas goni! Szybko! Szybko, jedziemy. Uwawcie się razem. Energilonia. Jedziemy szybko.
Odwałem go.
Yo.
Chyba tylko są. Czemu tak wolno jedziemy?
Ona nas chyba nie goni. Jedź na Krubruks. Może tam nikt nas nie weźmie. Szybko jedź na Krubruks. Może jak ktoś zobaczy, jak ładnie tańczymy, to nas tam przygarnie.
Ja lubię close i teraz
No. A może, ej, mam plan, który może nie wypalić. Podjedziemy do domu Catnapa, czyli prezydenta.
I co?
Ale to jest chyba zbyt zły pomysł, nie.
O nie! O nie, auto, auto!
Szybko biegnij na Klub Bros.
Wiem, co mnie teraz.
Ja pełzam do nianie.
O,
Ja już wybrałem fajny taniec. Mogę coś zrobić. Słuchaj, Bartek, tak wiem, wszystko, jadę na Klub Bros, aby pokazać mój wspaniały taniec ludziom. Pa, koksik. Pa, pa.